Siema widzowie, dziś otwieramy multipacka całego. Dziś drugi dzień, szukamy momentum. Pierwsze to tutaj karty limitki. Mamy tutaj dwie limitki. Jedną kartę Coin. Tutaj Muhammad Tudos. Kolejny z Raków Częstochowa, Władysław Toherdin. Zobaczcie, tak to się prezentuje. I przechodzimy do saszetek. Będą już trochę otworzone, ale wszyscy już wypatrują to. A dobra, na razie żadna nie jest otworzona. To pierwsze sobie otworzymy. Zaczniemy od tej. Dobra, widziałem, że coś tam się błyszczy, ale to nie było na pewno momentum i takie rzeczy. Anstar Tanfu, Rodrigo, Robertson i przechodzimy do tych tutaj kart. No, nie ma momentum. Um, jest tutaj Home Drone, czyli Dawid Calabria na jakimś tam, Dominator Callum Wilson i Kapitan Tyler Water. Jeszcze nam zostały cztery saszetki. To teraz sobie otworzymy tam. Ostatnio z tej mi wypadło poza odcinkiem Invisible. I to w tym multipaku. Przekładamy sobie trzy. Endo Diaz, Maite, Jack Grealish. No i nie ma momentum. Kapitan Odegaard, Dominator Gomez, no i Bazóweczka Messias. Czy nam coś dzisiaj się trafi? Oby.
Ja liczę dziś na Top Mastera, ale oby to było. Aliendro. Tutaj jest... O, Angel Di Maria. Di Undertinchit. Marcos Llorente. I odwracamy. Fans favorite Klaus. Tutaj Titan, Kapitan Andres Tri Christensen i Nicolo Fagioli. Ostatnie dwie saszetki. Pierwsze sobie otworzymy tą. Dobra, to. Wiedziałem, że tutaj nie będzie Top Mastera. Jan Oblak z Atletico Madryt. O, kolejny bramkarz z Frankfurt, Trapp. Teraz już Mount. I teraz fans favorite Botham. Loda Arsenalu i Casemiro z Manchester United, Diament. Została nam ostatnia saszetka. Czy coś nam się poszczęści? Wszyscy wiedzą, że raczej nie, ale oby tak, oby. Frankfurt, Jasper Lindstrom, Ajax, Windel, de la Cruz i moja powtórka Double Trouble, Real Madryt, Team München, Alex Wystel, no i Dominator Vlahović. To było wszystko na tym odcinku. Pa!